Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus, oto jest drugi odcinek z państwa żydowskiego w Afryce, gdzie najpierw jesteśmy wygonieni przez wstrętnych Europejczyków do Afryki, a jesteśmy wyganiani przez wstrętnych tutaj Abysyńczyków, Afrykańczyków i tak dalej, i tak dalej. Zmierzamy ku południu na razie, praktycznie wycofując się na razie z obecnych terenów, jednakże obecne próbując zachować jak najbardziej to, jak najdłużej to możliwe. Zanim zaczniemy na poważny odcinek, mam do poruszenia jedną kwestię, dwie kwestie. Zacznijmy od tej fajnej. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za ocenianie. Wiedzcie, że pomimo, że na przykład odcinek ma mniej wyświetleń, to ja patrzę z reguły na to, ile jest jaka średnia długość oglądania odcinka. Ponieważ jeżeli przy, powiedzmy, 2000 wyświetleń okaże się, że odcinek obejrzy 100 osób, a przy 1000 okaże się, że obejrzy 400, to bardziej mnie ta druga liczba interesuje, że tak ciągły odcinek. A rzeczywiście z tą serią tak jest. Poza tym druga kwestia roleplayu. Kwestia roleplayu jest taka, że jakiś tam roleplay w tej serii będzie, ale myślę, że to będzie pobieżny bardziej. Gdzie będzie opcja roleplayowania, tam będzie opcja roleplayowania, ale nie będzie to mój główny cel. Natomiast ktoś fajnie zauważył w komentarzach, że w lutym, chyba lutym tak było napisane, ma wyjść dodatek nowy do CK3. Mam nadzieję, że Paradox uzna mój kanał, który będzie miał, mam nadzieję, na tym momencie około 2000 subskrypcji ponad, za wystarczająco, żeby mi go udostępnić przed premierą. Nie chodzi mi koniecznie o to, że musi być za darmo, <laughs> byleby było przed premierą, bym mógł go ograć. No i dzięki temu tam ponoć dodawane jest dużo rzeczy do roleplaya. Co jakiś czas zerkałem sobie na Dev Diary, ale jakoś nie jaram się tym tak, żeby patrzeć co tydzień i tak dalej, więc będę musiał nadrobić swoje tutaj zaległości. I wtedy możliwe, że ruszymy dopiero takim porządnym roleplayem. Zobaczymy wtedy dopiero jakim państwem. Słuchajcie, jedna osoba wspomniała z was, że... O, nam syn teraz chyba dorósł, na to wygląda. Jest tricksterem dobrym tutaj. Tutaj takim planowaczem, szpiegiem. Jedna osoba wspomniała z was, że Impregnate Spouse to jest jakby cheat, ponieważ po prostu zmusza się żonę albo tamtą narzeczoną, czy kogoś tam nałożnicę do posiadania dziecka. I powiem wam, że szczerze to w sumie racja i dlatego pozbyłem się tego moda w tym momencie. Jeżeli pamiętam, to usuwam go z listy po prostu w opisie, jeżeli nie, to proszę przypomnijcie. I kolejny kurna son, Eremiasz, czy jak tak go nazywać. Ja pierdzielę, ile ona ma lat? 39 czy dzieciaka urodziła, cholera. Mamy tutaj w sumie szóstkę synów, ale ten ma kurna mocne geny, ten ziomek, ja jebie. Ale ten natomiast Waca wygląda troszkę upośledzonego w tym momencie. Te staty słabe, kurna, nie mogę nic z nim zrobić. Wysłać go na przykład Na jakieś nauki czy coś. Została nam powiedziana wojna przez Alodię, która ma 4000 ludzi. O kurwa, i o jakie tereny! Ja pierdzielę, zostawcie tych Żydów w spokoju. Co oni wam zrobili? Jeszcze tutaj, kurwa, wojsko mi się respi. Ja pierdzielę, zapomniałem o tym kompletnie. Kurde, ja tu kulturkę już promowałem, żeby tutaj etiopijska była w pytę. Fuck! Fuck! A, chyba będzie musieli pójść w Abysynię pod tego wasala w końcu. Ktoś zaproponował, żeby ten, że to trzeba robić tak day one, jak gra się małym państwem. A ja uznałem YOLO, zaryzykuję. I chuja z tym. Okej, są pieniądze z powrotem. Czy są jacyś najemnicy za tą cenę? O kurna, jak drodzy, ja pierdzielę, takie 700 tylko, god damn it. Dobra, słuchajcie, poślę w to wszystkie fundusze, co mamy. Czyli chyba już prawie. <laughs> Ponieważ zrobimy sobie po prostu coś takiego, że dorobimy Man at Armsów, prześlemy rally pointa do tyłu bardziej i będziemy grać na czas, próbując ich prowokować, jeżeli do pojedynczych pojedynków, aż tam się te oddziały nie zrobią, żeby mieć chociaż te 2600 wojska. Dobra, słuchajcie, spróbujmy. Chuj mi w dupę i na imię. Spróbujmy, oni zaraz się ruszą z tego południa, z tymi oddziałami. Albo i kurna nie! Albo się nie wesprą ich! Ja pierdolę, mają bunt w armii! Udało się! Chuj! Dobra, słuchajcie, idźcie tutaj, idźcie, zlokujcie się. I ja teraz was tutaj napadnę, zarąbiście. Może jeszcze będę pierwszy, może to oni będą jeszcze... Chyba oni są ofensywni teraz. Ja pierdolę! Tak, wygrywamy to, kurwa jazda! Słuchajcie, od razu kontratak na ich tereny. Postaram się zająć tutaj im prowincję, szczególnie, że mamy te onagiery całe w Man at Armsach. Zobaczmy, jak to wyjdzie. 4 miesiące. Ciekawe, czy zjednoczą wojsko i wrócą. Fajnie by było, jakby Alodię ktoś w międzyczasie też zaatakował. Albo właśnie porajdował od tyłu. O chuj, idą 3000 armią teraz. Się wycofamy, spróbujemy jeszcze raz tą samą taktykę zrobić. Dobra, słuchajcie, poszli na Gafat, widzę. Ciekawe, czy ich sprowokuję do jakiejś walki, czy chociażby do ruszenia się. Nie, ale poczekam do końca ich tego oblężenia, aż tutaj będzie się zbliżało. I spróbuję po prostu to samo, co wtedy. Dobra, zaatakujemy mniejszą grupkę w takim razie, oddziałów. Ci nie idą na razie, to dobrze. I w ogóle nie postanawiał iść. Coś się zbagowało z tym AI? Czemu sobie nie pomagają? No cóż, udało się ponownie zwyciężyć w defensywie. Dużo jeszcze nie brakuje, żeby zażądać tutaj zwycięstwa. Rzeczywiście nasz tutaj dowódca, nasz król jest geniuszem wojskowym, militarnym, strategiem wspaniałym. No i niestety nasz syn Ras Ogbaj zmarł. Utonął w wieku 8 lat. No smutne. No i no nie był niemy od urodzenia niestety. Dobra, ruszyli na północne tereny. Czuję coś, że zrobią to samo co poprzednio. Nie wiem, ile oni tutaj mają zaopatrzenia. Chyba supply'e nie mają problemami, ale ich armia oblężnicza jest coraz mniejsza. To oznacza, że Jak po prostu na nich ruszę, to nawet jakby tamci w końcu zareagowali, no to jest jednak mniejsza szansa, że wygrają i zdążą przyjść z pomocą. Okej, spieprzają, spieprzają, ci uciekli w ogóle gdzieś na północ. Udało nam się dorwać południową armię. Świetnie. Zostali ponownie rozbici. Już 90% mamy postępu w wojnie. Niestety monthly income nam już zżera, szczególnie, że co wojnę praktycznie podwyższamy Man at Armsy. Tam my spróbujmy szybko coś zająć, bo to może pójść po prostu szybciej niż oczekiwanie po prostu na kolejną bitwę z nimi bezpośrednią. Trzy miechy, dwa miechy, oni poszli nam na stolicę oblegać, ale to nie ma już większego sensu, ponieważ my wygraliśmy, cyk, S, możemy disbandować, no i mamy pieniądze, skoczył prestiż, mamy trusa z nimi, luzik. I nasza żona w wieku 44 lat jest ponownie kurwa w ciąży, to co tu się z niej odpierdziela? O kurna, ona jest szalona, porąbana jest. O kurde, proponuję nam imię Negasz dla naszego kolejnego syna, ale ja go nazwę Nagasz, fani Warhammera zrozumieją. Oczywiście Warhammera Fantasy, tego jedynego prawilnego. Zobaczymy, czy będzie taki żywot miał jak Nagasz z Warhammera właśnie. A my naszym władcą pójdziemy w Warfare, gdyż to wygląda na to, że to jest, jeżeli chodzi o renomę, ponieważ to wygląda na to, że jest nam chyba najbardziej potrzebne, jeżeli chodzi o przetrwanie naszego państwa. Nie widzę tutaj, żeby jakieś inne były w najbliższym przynajmniej czasie niezbędne po to, żeby państwo żydowskie przetrwało. Potrzebujemy silnej armii i rozwoju terytorialnego. Tak widzę, że jakaś jest w ogóle wojna w Abysynii. Czy byłem w stanie to wykorzystać? No tak średnio bym powiedział, pomimo że armię mamy coraz większą. I gość, nasz tutaj wasal żąda od nas, żebyśmy zajęli Gumus, który jest prawowicie należy do niego po prostu. I myślę szczerze, że jestem w stanie to zrobić. Zależy od trusa, jakiego mamy z tą Alodią, ponieważ oni mają sojusz tutaj jakiś, to była wewnątrz jego państwa właśnie. I mamy trusa w przeciągu 3 lat, nie możemy tego zrobić. O, pewnie przy ewentualnym koszcie nie ma nic tutaj. Oj, ale Coptic Rulers may join the war. A to się jeszcze nie wydarzyło, co nie? Mi się zdaje i mam nadzieję, że to się nie wydarzy, że nagle Abysynia dołączy. Chuj mi w dupę, zaryzykuję. Okej, no to w takim razie widzę, że oni są jeszcze w stanie jakiejś wojny u siebie. I my atakujemy w tym momencie, wzywamy oddziały, 2700 luda idzie. I lecimy. Christian Faiths have now access to Crusade. Ciekawa sprawa, że chrześcijanie mogą robić krucjaty. Miejmy nadzieję, że oni nagle nie wywalą jakoś super nie wiadomo wielką armią. Że nasze oddziały starczą do wygranej. Szczególnie, że zajmiemy szybko im prowincję. A oni możliwe, że troszkę tutaj poszli na tą prowincję tutaj na północ. Tutaj chyba przez jakiegoś syna mojego najstarszego jest rządzona. Kij z nim. Fajne, że my tutaj przejmujemy i zaraz pójdziemy w sumie tam ich straszyć. Ale wycofali się kompletnie na ich wroga tutaj na północy. My pójdziemy im na stolicę oblegać. Zobaczymy, czy damy radę. Minęliśmy stolicę.
Czy damy radę to zająć i co oni zrobią ze swoimi oddziałami w międzyczasie? Wojsko wroga jest takie zdezorganizowane, że ja pierdolę. Tylko tyle mi pozostaje słów do opisu ich poczynań. Ponieważ nie są w stanie decydować, z kim chcą walczyć i tak dalej. No to aż tak niezbyt przeszkadza. My możemy ponownie cofnąć się, organizować supply'e i patrzeć, co oni chcą zrobić w tym przypadku. Wygląda, jakby myśleli, że są fajni, ponieważ zebrali sporą armię, ale to w tym przypadku z reguły my się boostujemy, jeżeli chodzi o men-at-armsy, więc cyk, cyk. Dobra, załatwmy im te oddziały szybko, spróbujmy. Niestety trzeba się wycofać, trzeba się od razu wycofać. Defeat, defeat, bo defeat. A jaki z tym? Jeszcze mamy szansę to wygrać. No nie, nasza żona porządnie się rozchorowała. Okej. Ona jest w sumie <laughs> naszą tą naszym tym lekarzem dwornym. I kazaliśmy jej zrobić wszystko, co jest możliwe, żeby siebie wyleczyć. I kurwa zrobiła coś dojebanego i się wyleczyła. Okej, słuchajcie, jeszcze jedno podejście do bitwy. To jest niestety porażka kolejna, ale liczę, że właśnie kupuje nam czas tymi porażkami, szczerze mówiąc. Tylko liczę, że za dużo osób w niewolę nie pójdzie od nas. Ponieważ to wtedy może być problematyczne. I jesteśmy atakowani od drugiej strony. Zarąbiście, zarąbiście. Oni mają na szczęście mało oddziałów, no ale to nam bardzo przeszkodzi, ponieważ nie jesteśmy skupieni na jednej wojnie. To na kilku musimy teraz manewrować. Dorwaliśmy ich szybko. Niestety przy problemach, bo to są wzgórza i tak dalej. A, dobra, słuchajcie. To poddajemy niestety. Tak, idę w dług. No szkoda, shit happened. Ale to wygramy. No i chociaż to wygraliśmy. Troszkę nam się spłaciła tamta porażka, tylko troszkę. Nie opłacała się kompletnie ta wojna z Alodią. Skąd oni kurwa wzięli 4000 ludzi, to ja nie wiem. Tutaj mieli chyba sojusze, porobili szybko. No my tego farta nie mamy, praktycznie my jesteśmy państwem żydowskim i nikt z nami nie chce brać kurna tutaj, wiecie, tych sojuszy i tak dalej w tym momencie, ponieważ jesteśmy inną religią kompletnie. No i mój syn raz Dawid se wziął i umarł przez stres niestety. Nie, to nie przez stres, przez co on umarł? A, ktoś go zabił, chuje. A my przez stres tutaj cierpimy teraz. A możemy stać się melancholikiem albo pijakiem. Chyba fajnie jest się stać pijakiem, wolę pijaka. Co ciekawe, krucjata o Jerozolimę została wygrana. Cholera, muszę w ogóle zainstalować sobie moda. Pewnie taki jest, że jest krzyk Deus Vult, bo słuchajcie, to jest to, czego mi brakuje, kurna, ck2, od ck2. Siedzicie sobie na luzie, na wywalonych jajcach i nagle jest Deus Vult! Kurwa, ale to było mocne wtedy. No i nasza żona zmarła. No niestety, chociaż troszkę się odstresowaliśmy. Chyba nie lubiliśmy naszej żony w ogóle. Tak mi się zdaje. No raz ją zerwaliśmy kompletnie. No ale trzeba znaleźć kolejną. Patrzę bardziej pod względem tym, żeby była na przykład taka pani. Co to jest, kurwa? O, z karlicą, ja pierdolę. <laughs> Bierzemy od razu. XD.
<laughs> 31 lat Karlica, kurwa mać. Chodzi mi właśnie, żeby Manage Domain się zajmowała i żeby zwiększyła nam stewardshipa, co nam pozwoli zwiększyć przychód, hajs i tak dalej. Oraz liczbę domeny, z której możemy korzystać. O kurna, prawym przyciskiem się zmienia kąt widzenia mapy. Ja pierdzielę. Słuchajcie, to jest takie wspaniałe odkrycie, jak to, że odkryłem, żeby zwołać całą armię w jednym punkcie, zamiast po kilku, to klikacie z kontrolem przyciśnięty, jak rejzujecie armię, bo wtedy olewa kompletnie supply limity, które macie w prowincjach, przez co wcześniej podzielało armię. A w odpowiedzi na chrześcijańskie krucjaty muzułmanie dostają tutaj ten swój dżihad, co nie? Co niestety może być problematyczne, ale jeszcze mamy daleko do muzułmanów, tak na serio. Oni, ja nie, tutaj kawałek tutaj, są tutaj, no chyba nie będą robić krucjaty na mnie, mam nadzieję. I też w sumie są tutaj też muzułmanie, tu też. Fuck, oni są wszędzie. O fuck, nasza Karlica jest w ciąży z nami. Fuck, co z tego wyrośnie? Ja nie chciałem, żeby kolejnych dzieci. Nie, tyle kurwa. Tyle robię, żeby się ostresować. I co? I żona Karlica w ciąży nam umiera, ponieważ się rozsadziło, kurwa, od środka chyba. Na to wygląda. I no nie wiem, nie mamy żadnej tutaj, która nam pomoże domenę trzymać. Szkoda, bardzo szkoda. Więc musimy wziąć sobie tą za żonę, 32 lata. Ważna informacja, całe nasze państwo zmieniło się na religię żydowską. Zła informacja, całe nasze poprzednie państwo, czyli nasze poprzednie trzy prowincje zmieniły się na religię koptyjską. Tutaj mamy w ogóle, patrzę sobie, jakie mamy tutaj ważne tereny żydowskie. Mamy tutaj Holy City Site of Seamen, Synaj, Aleksandrię, Jeruzalem i Sufet. Nie wiem, czemu Aleksandria jest ważnym żydowskim miejscem, ale no okej, resztę to rozumiem akurat. Prędzej bym tutaj zrozumiał jakieś ważne żydowskie miejsce w Tengrystach, ale to byłoby już przerąbane. Chociaż to nie jest tak, aż tak bardzo oddalone te tereny nie są od siebie. Słuchajcie, po kilku latach nic nie robienia tutaj w tej grze, znaczy nie, nic nie robienia, oczywiście rozbudowałem prowincję, zapewniałem sobie przyszłość, nawracałem prowincję, co nie i tak dalej. Mamy w końcu szansę ruszyć się do przodu. Możemy zaatakować to państwo o całe ich tereny, ponieważ oni walczą w wojnie przeciwko tym gościom. Więc jeżeli, no nie będziemy koordynować naszych ataków, znając życie, nie ma raczej chyba takiej szansy, ale no jest szansa, że po prostu wygramy tą wojnę, ponieważ oni będą toczyć na dwa fronty, no i ich sojusznik też będzie z tym zajęty. I słuchajcie, paradoksalnie w tym przypadku postaram się zestresować, jako postać oczywiście, z tego powodu, że wzrośnie mi wtedy, dzięki jednemu tutaj perkowi, intryga, martial oraz prowess, co teraz się przyda, szczególnie, że zaraz idziemy na ważną bitwę. Dobra, oddziały wroga wycofują się, toczymy bitwę na wzgórzach. Oni mają problemy z zaopatrzeniem i dzięki temu wygraliśmy. Bardzo dobrze, opłacało się zestresować naszego władcę. Nieważne jak to dziwnie to brzmi. Niedługo będziemy musieli pewnie wyruszyć na jakąś tutaj wyprawę czy coś, żeby go ostresować.
I miejmy nadzieję, że się uda, ponieważ nie chcę jednak, żeby umarł, a jest zaraz na drugim stopniu stresu. A to już jest niepokojące. Fuck, jest ciężka bitwa, tego nie zauważyłem, bo zająłem się gadaniem, pierdoleniem i naszym władcą. Ajajajajajaj, wycofajmy się od razu. Przybyli rzeczywiście dużymi oddziałami. No i nasz władca zmarł niestety podczas jego ostatniej tutaj wyprawy wojennej. Jego syn, gramy jego syn teraz. Kurna, i widzę, że jak ja tego nie lubię, nam się tereny podzieliły i tak na serio mamy teraz dwie prowincje. No co prawda plus to, co zajmiemy tutaj, ale jak ja tego kurwa nie lubię. Jakiegoś moda chyba miałem instalowanego na to. A, i oczywiście wszyscy nas nienawidzą i teraz kurwa milion wojen domowych, ja pierdolę. Niestety zapowiada się, że nie mamy szans jednak tutaj z oddziałami wroga. Oni się zjednoczyli. Czyszczą nasze podwójne tutaj... Nas osobno po prostu i tyle. Cholera, to może być rzeczywiście duży problem. Chyba że dorwiemy ich armię, która się oddzieliła w tym momencie. Oczywiście pod odpowiednim kątem, żeby nie mieli jak się wycofać. I zaczniemy ich wyjaśniać po kolei. Więc no musimy po prostu w tym momencie wygrywać bitwy, szczególnie z armią wroga, żebyśmy nie walczyli przypadkiem z tym drugim państwem, które walczy przeciwko nim. No i udało się wygrać, ale ogólnie było dużo rannych w bitwie. Dobra, to jest chyba już decydująca bitwa, mam taką nadzieję. Wygrywamy z wrogiem, decydująca na zasadzie, że już nie będą zagrożeniem w przyszłości. O, stoczyli sami jeszcze jedną bitwę, przyszli tutaj walczyć. Zginęli. Idą jeszcze na jedną bitwę. <laughs> Chyba, ja pierdzielę, co oni mają z tym wojskiem? Czemu oni się nienawidzą? Dobra, odpuścili teraz walkę sam z nami. O nie, wygląda na to, że jesteśmy atakowani jednocześnie z drugiej strony. Cholera, ale zaraz skończymy tą wojnę. Możemy pójść tam reagować. Enforce, enforce, okej. Nasze państwo się powiększyło w tym momencie, Aksum. No i trzeba pójść tam reagować, co nie? Ponieważ atakują nas przydupasy chyba Abysynii ponownie, na to wygląda. No i mamy 100%, panie i panowie, wygrywamy z wrogiem, który nas najechał. Dzięki czemu ponownie się wybraniamy. No i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Słuchajcie, zaczynamy teraz rządy Mesfina Salesiego of Aksum, które mam nadzieję, że potrwają długo, będą dobre, ale no 20, tak 15 razy rządów mu jeszcze daję w tym momencie i później znowu wszystko na nowo, wszystko na nowo, oby wojen domowych nie było. No i słuchajcie, na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku już pojutrze. Na razie, cześć, pa.